Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Cofania się w czasie. W dniu dzisiejszym pokażę Wam makijaż lat 60., i nie tylko samą technikę, ale również kosmetyki z tamtych lat. Fryzurkę już mam, jak widzicie, piękna kopuła, sztywna grzywa. I to jest to! A oczywiście wykonałam ją Radzia, którą poznaliście w ostatnim filmie z latami 70. Radzia pomaga mi ogarnąć te moje włosy, tak aby przetrwały bardzo intensywne przebiórki. Dzisiaj też nakręcę oczywiście wszystkie stylizacje, i to już prawdopodobnie widzieliście, bo troszeczkę zmieniam koncepcję. Najpierw pokażę Wam stylizację, a ten makijaż to będzie drugi film. No, zobaczymy, jak to tym razem wyjdzie. No dobrze, zacznijmy makijaż. To były szalone lata, bardzo kolorowe, z mocnym, przerysowanym okiem, bardzo często. Nam może się kojarzyć. Ten makijaż lat 60. z makijażem Twiggy. Wtedy został on mocno wypromowany, czyli jest to takie powiększone oko z rzęsami dorysowanymi na dolnej powiece. I dzisiaj coś takiego dla Was tworzę. Będzie to kolorystyka również chyba najbardziej popularna w tamtych latach, czyli rozjaśniona powieka. Biel, kość słoniowa, no i mocna czarna. Kreska dużo, dużo rzęs. Kolorystyka w latach 60. przypominała taką kolorystykę w latach 70., czyli również pojawiały się pastele, kolory, błękity, zielenie, róże na ustach, róż na polikach, więc troszeczkę Wam tego pokażę, bo mam kilka takich perełek w swojej kolekcji. Ale zacznijmy od tej bazy. Ja już mam na swojej twarzy podkład i troszeczkę brązera. Tego brązera nie było w latach 60., no ale nagrywam dzisiaj, więc moja twarz wyglądałaby troszeczkę dziwnie do nagrań, bo jednak jest to mocne, mocne światło, więc wybaczcie mi, takie małe uspółcześnienie tego makijażu. Ale oczywiście różu zaraz dołożymy sporo. Brwi też były dosyć mocno wyrysowane, miały taki ciekawy kształt, więc postaram się go troszeczkę odtworzyć. No i skupimy się tutaj na oczach, bo dlaczego ja już mam ten podkład? Dlatego, że no tutaj w latach 60 nie było jakiejś mocnej rewolucji w tym temacie. Oczywiście też jeżeli trzeba było, no to Trzeba było zakryć co nieco, wygładzić, zrobić taką idealną skórę, żeby ten makijaż oka wyglądał jeszcze lepiej. Ale nie zawsze to było na pierwszym planie. A ja sobie już wykonałam ten makijaż przez fryzurę. Posłuchajcie tego, to, to tego nie ruszycie już. Tego nie ruszycie, więc byłoby mi bardzo ciężko się pomalować już po wykonanej fryzurze. Wybaczcie. Róż, róż sobie dołożymy tak obficie bardzo intensywnie i żeby był to róż różowy różowy przede wszystkim. Dołożymy no i różu tutaj było czasem sporo, troszeczkę niżej, takie tutaj o lica. OK, mamy takie lica takie trochę bardziej okrągłe, uszczypnięte są lica. Co do podkładu mogę Wam pokazać podkład z tamtych lat. Jest on od Maxa Factora. Jestem wielką fanką Maxa Factora. Pure Magic. I nawet Wam pokażę reklamę tego oto podkładu. Um, Liquid Makeup. I to już był ten czas, kiedy um, przechodziły te make upy, te fluity, tak wtedy bardziej nazwano, fluidy w postaci stałej, w formie sztyftów i pudrów takich kryjących na już te bardziej płynne. Pojawiały się właśnie takie, które znamy chociażby z obecnych czasów, czyli takie opakowanie à pasta do zębów, wyciskane czy płynne, jakieś szklane buteleczki, ale delikatniejsze, żeby nic nie pękało na twarzy, żeby nie było aż tak ciężko. Więc tutaj sporo się działo to jest przepiękny produkt. Mam jeszcze drugi taki podkład w niebieskim opakowaniu, ale to już możecie zobaczyć właśnie na tej reklamie. Więc super sprawa. Piękny jest. Kocham, po prostu kocham swoją kolekcję. Co do pudrów, to tutaj wciąż dużo opakowania, kolorowe, dużo pudru, bo wszystko trzeba było mocno pudrować. I na przykład z lat 60. tutaj mam puder Elizabeth Arden. I to jest jeden z piękniejszych pudrów, jaki mam. Zobaczcie, jaki to jest design. Przecudowne. Ardena Invisible whale, Veil. Veil. Tak, dokładnie. Elizabeth Arden, London, Paris. Piękne, pełne opakowanie pudru. Brwi. Brwi. Były różne kredki tutaj na przykład brun do brunetki tylko, że już tutaj niestety samego produktu nie zobaczymy i to jest taka przepiękna kredka Maxa Faktora oczywiście w metalowym opakowaniu dla brunetek, bo Max Factor tak yy, dzielił Kobiety, dziwnie to zabrzmi, ale na blu, y, blondynki, brunetki i brownetki. Coś takiego, więc brun. Tutaj jest podpis. No i brwi zrobimy. Ja akurat cieniem je pomaluję. Cieniem z palety Affect. Weźmiemy sobie jakiś jaśniejszy na start. Cień moje lustereczko Uff. i chcemy je troszeczkę podnieść tutaj obniżę. Ciężko mi będzie taki kształt nadać. Dosyć taki ostry był często ogólnie. Twarz już miała takie graficzne formy. Oczy były bardzo, bardzo graficzne. Nie zawsze, bo oczywiście jak się kobiety śpieszyły, no to nie wykonywały sobie codziennie takiego makijażu. To też weźcie pod uwagę, że ja tutaj zrobię taki reklamowy, taki charakterystyczny, filmowy bym powiedziała. Brwi zrobione, zobaczcie jak są wyciągnięte. Tym bardziej wręcz przechodzą we fryzurę naciągniętą do granic możliwości. Tak się to prezentuje: lica różowe. To teraz oczy i to będzie najtrudniejsza część. Wciąż królowały kremowe produkty, które były pudrowane. Były też prasowane cienie. Mam tutaj takie. Cienie od Melbelin, które były właśnie kremowe. Tutaj mamy taką zieleń i fiolet. Takie kolory również były modne w tamtych czasach, ale ja chcę rozjaśnić maksymalnie powiekę, więc yy, zamiast jakiegoś kremowego cienia użyję bardzo jasnego korektora, a następnie utrwalę go za pomocą. Cienia z mojej palety retro, którą wypuściłam z glam shopem już kilka lat temu, nie ma już jej niestety dostępnej na rynku, bo się wyprzedała, ale właśnie tworząc paletę inspirowałam się kolorami takich retro makijaży i tutaj jest cień Marlin, czyli skojarzenie z jej najbardziej chyba popularną sukienką, która była podwiewana. I to zdjęcie mm, bardzo takie kultowe powstało, więc ten cień wykorzystam. To jest taka bardzo jasna kość słoniowa, więc myślę, że to będzie idealne rozwiązanie. Chociaż teraz się zastanawiam, może najpierw to odcięcie zrobię. Mam już trochę korektora na swojej powiece, może zrobię odcięcie, później korektor i ten dół. Tak, to będzie dobre rozwiązanie. To będzie to, więc korektor odkładam cień odkładam a teraz potrzebuję cieniutkiego pędzelka i ciemnego cienia złapałam za paletę Tune to była paleta Bo Tanika Melody była bo już chyba nie jest w sprzedaży natomiast ma tutaj takie chłodne brązy i również czerń i pędzelek taki bardziej precyzyjny, może nawet użyję tego lusterka Precyzyjny, czyli spłaszczony. Najpierw sięgam po taki jaśniejszy brąz, żeby dokładnie tutaj wyznaczyć sobie linię. Panie w latach 60. często używały do tego zadania kredki, czarnej kredki. I oczywiście, że mam kredkę. To również jest Max Factor. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Ostrość. Eye pencil wyciągamy. To jest szara kredka. Powolutku. Tutaj jest jeszcze ulotka. To można oczywiście uzupełnić. No, kiedyś te kosmetyki o tyle też były fajne, że faktycznie można było je kupić w pięknym opakowaniu, a później po prostu uzupełniać wkładami. Dzięki temu no, było bardziej ekologicznie dla świata. Oj, nie potrafię tej reklamy wyciągnąć. A nie chcę rozwalić pudełeczka. Pęset. Pęseta mi pomoże. O! Jest! Tutaj gumeczka się rozkruszyła. Najpierw Wam pokażę samą kredkę. Znowu takie piękne opakowanie. I tutaj ona jest wyciągana, zobaczcie wygląda jak eyeliner pięknie wygląda i mało tego tutaj jest taka ostrzałka ja wiem, że każdy w Polsce mówi inaczej temperówka w środku i można sobie zawsze naostrzyć i to jest taki, zobaczcie, kredka i eyeliner w jednym więc w latach 60 taką kredką wykonałabym sobie kreskę no i właśnie również ten cat crease, um, współcześnie to tak się nazywa, czyli to odcięcie na powiece. No i tutaj jest New Self Sharpening, czyli właśnie y, samoostrząca się nowa kredka. I tutaj jest pokazana właśnie też brwi. Można było nią malować, ale jak najbardziej również oczy i jak jej używać. No, piękna ulotka, przepięknie to wygląda. No i nawet tutaj jest przykład tego oka powiększonego na dolnej linii, na dolnej powiece. Sobie delikatnie to złożę, zostawiam, żeby się nic nie stało moimi zawodkowymi, pięknymi kosmetykami. No i rysujemy. Najpierw brązem, a później będę używać już czerni. Zobaczcie, że o wiele wyżej niż mam załamanie powieki, rysuję linię. Zróbcie to sobie najpierw cieniem, wtedy łat łatwiej będzie poprawić czymś ciemniejszym. Żeby było symetrycznie, ta linia nie musi być poprowadzona do końca. Może kończyć się tutaj. I tak samo na dole, ale linie rysujemy już niżej. Robimy taką przerwę pomiędzy linią wodną, a tym właśnie cieniem. Może zrobię tak, że pomaluję jedno oko, a później drugie sobie. Poprawię szybciutko, żebyście się tutaj nie wynudzili. Powiększamy. Ok. No i właśnie można użyć czerni, żeby pogłębić ten efekt graficznego makijażu. Czy wydaje Wam się, że ten makijaż wygląda dziwnie? Nie wydaje Wam się, on wygląda dziwnie. Ale teraz zacznie się dopiero robić fajnie. A przynajmniej mam taką nadzieję. Płaski syntetyczny pędzelek. To akurat jest Boho Beauty e, przy współpracy z Marzeną Tarasiewicz MT16. Bardzo fajny syntetyczny pędzelek. Nabieram troszeczkę tego bardzo jasnego korektora i nakładam na powiekę ruchomą. I tym właśnie syntetycznym pędzelkiem będzie tutaj łatwiej wyrysować linię bardziej precyzyjnie. Jeszcze lepiej, jeżeli ten pędzelek będzie tak zaokrąglony, to wtedy tutaj bardzo precyzyjnie wyrysujecie łuk. A ja, że mam płaski, to trochę bardziej się pomęczę. Dobra. No, i pod rzęsami na dolnej powiece to samo. Tak to się prezentuje. Jest jeszcze co. To teraz proponuję do tego wszystkiego dołożyć jasną linię wodną. Czyli bierzemy sobie jasną kredkę i mocno rozjaśniamy linię wodną. Uwierzcie mi, że tutaj rzęsy zrobią robotę. Teraz musimy wszystko to utrwalić. To, co zostało pomalowane na jasny kolor, zagruntować jasnym cieniem. Czyli tak jak już wspominałam, z palety retro. Ciach, tutaj, no i oczywiście dolna powieka, też ją rozjaśniamy i pod łukiem brwiowym też rozjaśniamy i czyścimy. I tak wygląda ta nasza jasna baza. Przerażająco, nie? A bu Teraz czas na kreskę. Użyję eyelinera, który w kształcie przypomina kredkę Maxa Faktora, którą Wam pokazywałam. To jest eyeliner wodoodporny, Affect i rysuję kreskę. Nie rysujcie kreski w powietrzu. Nie róbcie tak jak ja, ok? Ja mam troszeczkę wprawy, jestem wizerzystką, ale zawsze opierajcie swoją rękę po makijażu retro ta kreska ma być pokaźna ale nie aż tak bardzo jak kreski Amy Winehouse, ok? Mniej więcej umiar Kreska zrobiona, teraz robię drugą i przyklejamy rzęsy. Kreski narysowane i już jest lepiej, prawda? I jeszcze było tak, że takim eyelinerem lub kredką podkreślało się linię na dolnej powiece i rysowało rzęski. Albo przyklejało sztuczne rzęsy, więc mnie kusi, żeby to zrobić. Robię sobie tutaj takie kropeczki, przyciemnię i na to przykleję kępki, takie mniejsze, otwierając oko maksymalnie. No i oczywiście na górę również. Najpierw tuszuję górę, dołu już nie za bardzo, chyba że końcóweczki same, w ten sposób. I górne rzęsy. Bardzo, bardzo mocno. Już lepiej wygląda ten makijaż co. Już nie jest taki przerażający, jak jest kreska, to jest dobrze. Wytuszowane rzęsy. Mocno, mocno, mocno. I teraz kępki. Kępki mam takie, z Manny Lashes i przykleję sobie dłuższe, a te najkrótsze zostawię na dolne, chociaż mam tutaj jeszcze inny zestaw i one są trochę bardziej delikatne, 20D Volume, tak i one chyba będą delikatniejsze, więc te malutkie 8 mm przykleję na dół, a na górę już takie, wiecie, konkretne. I to będą te, Więc odklejam i przyklejam. Taram! Wszystkie na dole zrobiły taką robotę, że teraz już aż tak straszyć nie będę. No jest powiększone oko, jest graficzny makijaż do nagrań, do zdjęć, absolutnie w sam raz. Ale brakuje nam czegoś na ustach, więc nałożę po prostu jakiś róż. Różową pomadkę. Złapałam za Maybelline Stay Ink. Matową pomadkę. Jaki to jest odcień? A, 15. Odcień 15. Tutaj co do kształtu, to to nie miało aż takiego znaczenia. Ważny był kolor. I tak się prezentuje gotowy makijaż. Jeżeli Wam się ten film podobał i chcecie, abym kontynuowała tę serię i doszła z Wami aż do lat dwudziestych, opowiadając Wam historię makijażu, odtwarzając wszystkie stylizacje, to pamiętajcie, że możecie mnie wesprzeć w tym projekcie, stawiając mi po prostu kawę jaką chcecie: czy małą, czy dużą, czy latę, czy cappuccino. Co tylko chcecie. Link znajdziecie w opisie pod spodem do portalu BuyMeCoffee. Możecie również kliknąć tam pod filmem. Przesunę troszeczkę dalej i jest taki guziczek wesprzyj i tam również dobrowolnie możecie wesprzeć moją działalność. I tutaj rozwój tej serii. I to, że mogę zakupić różne właśnie takie rzeczy, dzięki którym to jest jeszcze bardziej wiarygodne, jest to dobrze odtworzone. To na dzisiaj wszystko. Serdecznie Was zapraszam na ten poprzedni film, jeżeli jeszcze nie widzieliście. czyli pełne stylizacje, bo naprawdę są przepiękne sukienki, oryginalne z tamtych właśnie lat, z lat 60 pełne stylizacje z butami, z dodatkami, więc chyba warto tam jednak zajrzeć. Ja się powiem świetnie, um, kręcąc właśnie ogólnie całą tę serię. Jest cała playlista, możecie do niej zerknąć i cofać się w czasie razem ze mną. Zachęcam Was do tego serdecznie. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie.